Obóz w Cetniewie oceniam bardzo, bardzo pozytywnie. Bardzo dużo przepracowaliśmy, jeżeli chodzi o aspekty motoryczne, taktyczne, bo mieliśmy trochę tego czasu dla siebie. Trenerzy mogli też zagospodarować ten czas i poświęcić trochę więcej na, na analizy, więc, więc uważam, że ten obóz jak najbardziej, jak najbardziej na plus. No tak, zbliżamy się już dużymi krokami do tego pierwszego, pierwszego meczu. No myślę, że ten okres najcię-, najcięższej pracy, gdzie ta częstotliwość była bardzo duża, to już jest za nami, gdzie poświęciliśmy, tak jak mówiłem, bardzo dużo, dużo pracy na siłowni, jeżeli chodzi o motorykę i takie względy taktyczne, więc no zbliżamy się. Jest bardzo ten skład zmieniony, tak jak widać, że gdzieś tam te zmiany i patrząc na, na, na tabelę, no były potrzebne, żeby tutaj wzbijać się <clears throat> w tej tabeli ku górze. Więc myślę, że tutaj jeszcze do tego pierwszego meczu zostały trzy tygodnie, ale na razie myślimy i poprawiamy elementy, które nie funkcjonują, bo tak, tak jak podkreśliłem, no jest to, można powiedzieć, nowy zespół, no i pracy przed nami jest bardzo dużo, chociaż czasu jest mało. Więc myślę, że spoglądamy tutaj na ten najbliższy mecz z Zawiszą Bydgoszcz i do niego się przygotowujemy i poprawiamy wszystkie elementy, które gdzieś tam do tej pory słabiej funkcjonowały. Tak, myślę, że tutaj akurat nie było problemu. No ten świat piłkarski jest bardzo mały i, i gdzieś tam każdy każdego zna, jak nie osobiście, to gdzieś przez kogoś, więc myślę, że tutaj nie było żadnego problemu, żeby gdzieś tam się zazębić. No są to też młodzi zawodnicy, tak jak widać gdzieś tam <clears throat> poniżej tego trzydziestego roku życia, więc mam nadzieję, wszyscy mamy nadzieję, że to będą jakieś przydatne wzmocnienia, które pomogą nam w walce o utrzymanie.